W miejscu, w którym dziś stoi Europejskie Centrum Solidarności, wydarzyło się bardzo wiele. Przede wszystkim budowano tam statki. Najpierw dla floty króla Prus, później cesarza Niemiec, a za polskich czasów dla socjalistycznego państwa. To wokół stoczni organizowali się robotnicy do wielkich strajków, tych wymierzonych niegdyś w autorytarne państwo kapitalistyczne, jakim była Wilhelmińska Rzesza, a później w autorytarny socjalizm, jak to było w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. I to właśnie wtedy Gdańsk stał się wielkim ośrodkiem społecznego oporu i społecznych innowacji. Konsekwencje wielkich przemian, które Solidarność umożliwiła, nie były jednoznaczne, a tak zwane społeczne koszty transformacji ponieśli w dużej mierze ci, bez których Solidarności by nie było, czyli pracownicy wielkich zakładów przemysłowych, w tym właśnie Stoczni Gdańskiej, postawionej w stan upadłości jeszcze u schyłku P R L. Obok utraty miejsc pracy, kapitalizm przyniósł też zmiany w przestrzeni. Niegdyś tętniące życiem, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przepełnione też wzniosłą symboliką miejsca, zaczęły popadać w ruinę. I gdyby od tamtego czasu nic się nie zmieniło, byłaby to dziś albo przestrzeń dla penetracji dla postindustrialnych turystów, urbex, urbexowców, albo osiedle biurowców, apartamentowców, Eldorado dla Airbnb i outsourcingu usług biznesowych. Dziś w tym historycznym miejscu, zwanym teraz Placem Solidarności, stoi potężny obiekt, stylizowany na wielki statek. Emblemat współczesnego Trójmiasta, jeden z najważniejszych ośrodków obywatelskiej debaty w Polsce, czyli Europejskie Centrum Solidarności. Na mało którą instytucję kultury spadło tyle krytyki, że to tuba propagandowa liberalnych elit Gdańska i Solidarności, których ikonami są Lech Wałęsa i Paweł Adamowicz. Że o sprawach współczesnych dyskutują tam Niemcy i lewicowi aktywiści. Że narracja wystaw o dziedzictwie ruchu Solidarności jest europejsko-kosmopolityczna. Wreszcie, to są akurat zarzuty z lewej strony, że muzeum, choć walczy o zachowanie pamięci o tej przestrzeni i ograniczenie w niej komercyjnej logiki, czyli sensowną jej organizację, no to jednak pośrednio legitymizuje deweloperskie ekscesy dookoła i sprzyja gentryfikacji miasta. O tym wszystkim, a więc o idei Europejskiego Centrum Solidarności i walce o przestrzeń dla obywateli, roli artystów, społeczników i muzealników w kształtowaniu nowoczesnego miasta, o sporach o wystawy, o granicach debaty i o profilu politycznym tego miejsca, a przede wszystkim o aktualności dziedzictwa Solidarności w czasach pushbacków na granicy polsko-białoruskiej, w czasach wojny w Ukrainie, ekspansji skrajnej prawicy i erozji Solidarności przez małe S. Porozmawiam z osobą, która ma bodaj najwięcej w tej sprawie do powiedzenia. Zapraszam do lektury wywiadu z Basilem Kerskim, wieloletnim dyrektorem E C S, intelektualistą, Polakiem, Niemcem, Irakijczykiem, a przede wszystkim gdańszczaninem, który po jedenastu latach kończy swą misję w Europejskim Centrum Solidarności.